Cześć, zapraszam na omówienie rozwiązań dwóch zadań testowych z matury podstawowej z matematyki z maja dwa tysiące piętnastego roku. Zadanie dziesiąte. Funkcja liniowa f określona wzorem f od x równe się dwa x plus b ma takie samo miejsce zerowe, jakie ma funkcja liniowa g od x dana wzorem minus trzy x plus cztery. Stąd wynika, że i tutaj musimy policzyć e, wartość przesunięcia b w funkcji f. Zacznijmy od narysowania e, wykresów e, obu funkcji. Mamy oś y, oś x i funkcja g będzie wyglądała mniej więcej tak, bo jest, ponieważ jest malejąca, jej przecina oś y w punkcie zero, cztery i mamy funkcję liniową f, która jest rosnąca, bo jej współczynnik kierunkowy prosty jest dodatni i wiemy, że ma takie samo miejsce zerowe, jakie ma funkcja liniowa g. Tak, i znamy wzór funkcji e, liniowej g, więc możemy policzyć, e, dla jakiego x przyjmuje wartość zero. G od x przyrównujemy do zera, czyli minus trzy x plus cztery jest równe zero. Odejmujemy e, obustronnie minus cztery, zostaje minus trzy x równe minus cztery, zatem x jest równe cztery trzecie. Wiemy, że funkcja f i funkcja g mają wspólne miejsce zerowe. To znaczy, że f od x przyjmuje wartość zero dla tego samego x, dla którego funkcja g przyjmuje wartość zero. Zatem f od x jest równe zero dla x równego cztery trzecie. Wzór funkcji f to jest dwa x plus b, zatem możemy sobie teraz wstawić do tego wzoru x równe cztery trzecie i policzyć wartość b. zero jest równe dwa razy cztery trzecie plus b, czyli zero jest równe osiem trzecich plus b. Odejmujemy obustronnie osiem trzecich, otrzymujemy minus osiem trzecich równa się b. Czyli poprawna jest odpowiedź C. No i zadanie jedenaste. Funkcja kwadratowa określona jest wzorem f od x równa się x kwadrat plus x plus c. Jeżeli f od trzech jest równe cztery, to tutaj musimy policzyć wartość funkcji dla e, argumentu równego jeden. No to najpierw, żeby policzyć wartość c, to wiedząc, że f od trzech jest równe cztery, wstawmy sobie za f od x cztery, a za x trzy.
Czyli tak, cztery jest równe trzy kwadrat plus trzy plus c, czyli cztery jest równe dziewięć plus trzy plus c. Odejmujemy obustronnie dwanaście, otrzymujemy minus osiem równa się c. Czyli wynika z tego, że funkcja f jest dana wzorem x kwadrat plus x minus osiem. Skoro znamy wzór funkcji f, to możemy policzyć, jaką wartość przyjmuje dla dowolnego x. W szczególności dla x równego jeden. Zatem f od jeden, za x wstawiamy jeden, mamy jeden kwadrat plus jeden minus osiem, to jest jeden plus jeden minus osiem, czyli minus sześć. Zatem poprawna jest odpowiedź A. To było rozwiązanie ostatniego zadania w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do zostawienia komentarza i dziękuję za uwagę.